Dlaczego domagaliście się dymisji ministra obrony, kiedy nagrodził on pilota za to, że odmówił wykonania rozkazu, który był właśnie naciskiem na lądowanie w miejscu, gdzie toczyła się wojna?
Mam wrażenie, że pan coś naddaje. Pan minister Klich powinien się poddać do dymisji wielokrotnie za wiele różnych rzeczy, a ta sprawa nie była osobno traktowana jako powód do dymisji.
Panie pośle, ja mówię o sytuacji z 2009 roku. Dlaczego nie odpowiada pan na moje pytanie?
Odpowiadam, to nie jest zgodne z prawdą.
2009 rok. Jak to nie jest zgodne z prawdą?
Odpowiadam. No po prostu nie jest zgodne z prawdą.
To Klub Parlamentarny Prawa i Sprawiedliwości domagał się ministra obrony wówczas, kiedy ten nagrodził żołnierza, który odmówił lądowania.
Domagaliśmy się wielokrotnie dymisji pana Klicha za wiele jego przewinień, za które należy mu się dymisja.
Dobrze.
Między innymi dlatego, że podpisał decyzję o wylocie przywódców, wszystkich głównych dowódców do Smoleńska i wiedział, że to może się skończyć, że będą lecieli razem.
Pan nadal nie odpowiada na moje pytanie. Kto ich zaprosił, tych dowódców? Kto zaprosił dowódców rodzajów sił zbrojnych na wylot do Smoleńska?
To była decyzja właśnie pana ministra Klicha.
Kto wystosował zaproszenie dla wszystkich dowódców rodzajów sił zbrojnych?
Powtarzam panu jeszcze raz. To była decyzja pana ministra Klicha. Pan prezydent spytał,
Od kiedy minister obrony narodowej zaprasza na wyloty
Panowie, proponuję,
nie tylko zaprasza, wydaje polecenie.
prezydenta?
Bez polecenia ministra żaden oficer Wojska Polskiego nie może podjąć takiej decyzji.
Na żadne z moich pytań nie uzyskałem odpowiedzi, na przykro.
zaglądamy do poczty.
W mailach od widzów często pojawia się pytanie o przyszłość PiSu. Co może pan zaoferować młodym Polakom, oprócz ciągłej bijatyki i poniewierania innych?
Proszę państwa, my nie jesteśmy sklepem, który oferuje gadżety. Jesteśmy formacją polityczną, która dąży do odbudowy Polski jako państwa sprawiedliwego, silnego i niepodległego. W związku z tym pytanie powinno dotyczyć tego, czy dalej koleje polskie będą tak funkcjonowały, że trzeba będzie wchodzić przez okna do tych wagonów. Czy dalej będziemy w takiej sytuacji gospodarczej, że będzie się zabierało nasze pieniądze z funduszy, otwartych funduszy emerytalnych. Czy sytuacja będzie taka, że połowa młodych ludzi będzie, albo i więcej, będzie bez pracy i nie będzie mogła założyć rodziny. My nie oferujemy, my proponujemy wszystkim państwu wspólne skończenie ze skandalicznym rządzeniem marnującym polską pracę, polski wysiłek i polskie możliwości.
Unia Polityki Realnej, proszę.
Lech Walicki, Unia Polityki Realnej. Będąc świadkiem tej dyskusji, która miała tutaj miejsce przed chwilą, przypomina mi się jedno zdarzenie, które miało miejsce w tym studiu jakieś 10 miesięcy temu, świeżo po katastrofie. Otóż mój kolega Dobromir Sośnierz odważył się zarzucić pogrążonym w żałobie politykom i politykującym tutaj młodzieńcom pewną hipokryzję.
Powiedział, że przez tydzień, dwa będą wszyscy dla siebie tak sztucznie mili, nie będzie żadnych kłótni, następnie wszystko wróci do normy i na powrót skoczycie sobie do gardeł. Oczywiście to się spotkało z wielkim oburzeniem. Niektóre młodzieżówki nawet wystosowały taki list do redakcji, żeby nas wykluczyć z tego programu. Na szczęście się to nie udało. No i jak widać w tej chwili Dobromir miał rację. I się tutaj taka wątpliwość nasuwa. Jeśli wtedy byliście sztucznie mili wszyscy, a tak było, to czy ta nienawiść obecna też nie jest przypadkiem trochę sztuczna? Czy to nie jest tak, że właśnie wszystkim politykom ta kłótnia o Smoleńsk jest na rękę, bo to jest świetny temat zastępczy, świetna taka zasłona dymna dla nieudolności i bezradności polityków. Nie chcecie w dalszym ciągu, nie chcecie rozmawiać o sprawach merytorycznych, tylko szukacie takiej miejsca dla swojej, żeby zbudować swoją opozycyjność.
Ja nie wykluczam, że takie zjawiska, jakie pan opisuje, rzeczywiście mają miejsca, ale rozumiem, że to w żaden sposób, i pan jest tego w pełni świadom, nie dotyczy ani Prawa i Sprawiedliwości, ani nie dotyczy mnie, dlatego że ja się zajmuję wyjaśnieniem największej tragedii, jaka dotknęła Polskę w czasach pokojowych.
Ale
Tak brzmi uchwała, i pan pozwoli skończyć, dobrze?
tak, ale robicie wszystko. Dobrze.
Uchwała Sejmu i Senatu w tej sprawie. Rzeczywiście pan ma rację. Nienawiść, która doprowadziła do tego, że członek były Platformy Obywatelskiej zamordował członka Prawa i Sprawiedliwości, zamordował pana Rosiaka. To jest rzecz, nad którą wszyscy musimy się głębiej zastanowić. To, że do dzisiaj Platforma Obywatelska nie zastanowiła się, dlaczego wytwarza wewnątrz struktur tej partii taką atmosferę, że jej były członek zamordował, chcąc zamordować prezesa Prawa i Sprawiedliwości, zamordował innego członka innej partii politycznej, to jest pytanie o pewnej niesłychanych zmianach negatywnych w polskim życiu politycznym. I to jest ważne, żeby przeciwko takiej nienawiści pan i wszyscy młodzi ludzie umieli się razem zebrać i razem zaprotestować, bo ona może nas wszystkich zniszczyć.
Ja tylko nie rozumiem. Ja nie rozumiem tylko, dlaczego robicie wszystko, żeby ta sprawa była jakby na pierwszym planie i pomagacie tak naprawdę kamuflować Platformie Obywatelskiej swoją nieudolność.
Proszę pana, ja nie sądzę, żebyśmy robili, żeby ta sprawa była cokolwiek, żeby ta sprawa była na pierwszym planie. Ona jest na pierwszym planie, dlatego, bo dotyczy całego przywództwa narodowego państwa polskiego. Trudno, żeby naród nie domagał się wyjaśnienia losu własnego przywództwa państwowego. Ale ona w żadnym wypadku nie zmienia nieudolności Platformy Obywatelskiej w związku z liniami kolejowymi, w związku z podatkami, w związku z otwartymi funduszami emerytalnymi, w związku z bezrobociem, w związku z tym, co się dzieje z cenami, które ciągle skaczą do góry. Więc te kwestie w żadnym wypadku nie są przez nas zapomniane. Wręcz przeciwnie, ale niech pan nie żąda od Polaków, żeby nie zajmowali się losem własnego kierownictwa narodowego i państwowego. Tego na pewno nigdy nie zrobimy. O tym musimy pamiętać.
Ja państwu przypominam o naszej poczcie, natomiast teraz proponuję pytanie spoza studia. Jarosław Gowin, poseł Platformy Obywatelskiej. Proszę bardzo.
Chciałbym zapytać, czy również mnie traktuje pan jako zdrajcę i zaprzańca i jak przy takim stosunku do polityków Platformy wyobraża pan sobie jakąkolwiek współpracę parlamentarną?
Proszę bardzo, panie pośle.
Pan Jarosław Gowin jakieś 10 dni temu powiedział, że kontrolerzy LOT-u po porozumieniu z Moskwą sprowadzili ten samolot na śmierć. Ja mu to zdanie pamiętam i nie traktuję go jako zdrajcy i zaprzańca.
Kolejne pytanie, proszę bardzo.
Jan Lonkiewicz, Unia Polityki Realnej. Ja chciałem troszkę odwrócić to pytanie, które zadał kolega z Lewicy, który prosił pana o dobre strony Platformy Obywatelskiej, rządu Platformy Obywatelskiej. Chciałem zadać inne pytanie, bo często używa pan mocnych słów, takich jak właśnie zdrada czy zaprzaństwo.
Bardzo rzadko, naprawdę wyjątkowo, ale jak trzeba, używam.
No tak, może nie... W każdym bądź razie zarzuca pan Platformie Obywatelskiej, że naraża na niebezpieczeństwo polską suwerenność, polską niepodległość, choćby w stosunkach z Rosją. Dlatego chciałbym zapytać się pana, jak używając tej samej skali, oceni pan wypowiedzi Jarosława Kaczyńskiego, że traktat lizboński był sukcesem polskich negocjatorów, jak również to, że Jarosław Kaczyński za tym traktatem sam głosował, chociaż przecież wcale nie musiał. Czy użyje pan tej samej skali? Chciałbym, żeby widzowie się mogli przekonać, że w swoich wypowiedziach nie kieruje się pan partyjną, tylko znaczy może nie przynależnością, ale sympatią, tylko rzeczywistymi przekonaniami. Chciałbym, żeby pan powiedział, tak, w kwestii traktatu lizbońskiego zdecydowana większość Prawa i Sprawiedliwości popełniła błąd, jeśli nie dopuściła się zdrady.
No ale większość głosowała przeciwko traktatowi lizbońskiemu, w związku z tym nie mogę powiedzieć, że dopuściła się czegokolwiek, co pan tak nagannie ocenia.
Jest to prawda. Panie pośle,
A teraz wrócę do problemu zdrady, bo ona jest niesłychanie...
gdyby Prawo i Sprawiedliwość wstrzymało się od głosu, to by to nie weszło.
Niech pan pozwoli powiedzieć, dobrze? Niech pan pozwoli odpowiedzieć. Otóż to jest niesłychanie ważna sprawa. Otóż w kontekście Sprawy smoleńskiej nie ja pierwszy użyłem słowa zdrada i działanie przeciwko państwu polskiemu. Jako pierwszy powiedział to pan Krzysztof Parulski, prokurator naczelny prokuratury wojskowej 12 kwietnia w Smoleńsku, mówiąc: ci, którzy forsują konwencję chicagowską jako podstawę tego procedowania, działają przeciwko polskiemu interesowi narodowemu. To jest człowiek, który nadzoruje to postępowanie.
Panie pośle, jasne.
To jest prokurator, który nie ma nic wspólnego z prawem i sprawiedliwością, który nie
Pełna.